Witam Was wszystkich. Jestem nad rzeczką, obserwuję sytuację. Żadne ryby się nie pluskają od 9 lat. O co tutaj chodzi? Wczoraj wrzuciłem Wam filmik, gdzie opowiedziałem, jak nas Niemcy postrzegają, co o nas sądzą. Posypało się mnóstwo komentarzy, za co Wam bardzo dziękuję. Ktoś napisał w komentarzu: Nygus, nad naszym polskim morzem w sezonie jest więcej Niemców niż nas Polaków. Zastanowiło mnie to. Często widuję tutaj takie śmieszne sytuacje w Niemczech. Posłuchajcie jednej z nich. Zbliżało się popołudnie kilka tygodni temu. Pojechałem na autohandel nagrać samochód na drugi kanał. Wpadam do sprzedawcy, mówię: dawaj kluczyki od tego Fiata. On mówi, ten Fiat już jest praktycznie sprzedany, jest zarezerwowany. Mówię, dawaj kluczyki, może ktoś przyjedzie, może nie, zbliża się już wieczór, zaraz będzie ciemno. Może jeszcze nagranko pyknę. Dał mi kluczyki. Zaczynam nagrywać, wjeżdża samochód na autohandel. Wychodzi koleś, idzie do biura, przychodzi z właścicielem. Właściciel mówi, uprzedzałem cię, sorry, ale facet chce zobaczyć samochód, jest klientem. Mówię, nie ma sprawy, masz tu kluczyki, oglądaj, wszystko po niemiecku. Zapaliłem sobie fajkę, zaczynam z gościem rozmawiać, z tym kolesiem, co ogląda auto. Rozmawiamy w języku niemieckim. Chwileczkę pogadaliśmy. Mówi, a co ty nagrywasz? Mówię, mam kanał w języku polskim, nagrywam samochody. Kto chce, może sobie kupić, sprowadzić. A on się odzywa w języku polskim do mnie, mówi, a to super, to ty z Polski jesteś, podasz mi nazwę kanału, może zobaczę, co tam montujesz. Się zdziwiłem. Nagle koleś zaczyna mówić w zrozumiałym języku dla mnie, nie? Pochodzę w końcu z Polski. Pogadaliśmy chwilę, mówi, to jest auto dla żony, idę po żonę. Żona siedziała w samochodzie. Poszedł po żonę, wychodzą z samochodu, żona niesie taki koszyczek, idą w moją stronę, rozmawiają ze sobą w języku niemieckim. Mówię, Niemrę sobie wziął za żonę. Mówię, zdrajca jeden. Podchodzą do mnie, patrzę, co jest w tym koszyczku, a tam taki dzidziuś, nie wiem, 2 miesiące może miał. I podchodzi ta żona, mówi do mnie, halo. A ja mówię do niej, cześć. Ona się chwilę zastanowiła, mówi, pan jest z Polski? Mówię, tak. Mówię, mąż też. Tak, mąż też, ja też z Polski jestem. I w tym momencie się zastanowiłem, skoro oboje jesteście z Polski, dlaczego idąc do mnie rozmawialiście w języku niemieckim, nie po polsku?
Spojrzałem na tego dzieciaka i się zastanowiłem, jestem ciekaw, czy ten dzieciak będzie rozmawiał w języku polskim, czy nauczą go języka polskiego, skoro dwóch Polaków, małżeństwo rozmawia ze sobą w języku niemieckim, a rozmawiali oboje normalnie w języku polskim, bo niektórzy mają problem, jak są tutaj długo, nie mieli styczności, no może kaleczą, może im głupio, ale oni rozmawiali normalnie, tak jak ja teraz do was mówię w języku polskim. I wiecie co? Naprawdę byłaby szkoda, ponieważ język polski jest na liście najtrudniejszych języków do nauczenia. Tak, zobaczcie sobie. Pierwsza dziesiątka, chiński, rosyjski, chyba polski i jakieś inne języki są najtrudniejsze do nauczenia. Dzieciak ma od małego możliwość nauczyć się skomplikowanego języka. Tutaj w Niemczech w podstawówce angielski jest obowiązkowy, praktycznie jak wszędzie, w Polsce chyba też. Także jeżeli weźmiesz tutaj kogoś młodego, zapytasz go, znasz angielski, praktycznie każdy podstawy zna. Ale jeżeli zapytasz dzieciaki, a ktoś zna polski, to jeżeli nie miał matki Polki, ojca Polaka, rodziców Polaków, to praktycznie nikt nie zna. Jest to bardzo rzadki język i bardzo trudny do nauczenia. I widuję tutaj w sklepach bardzo często Polaków zakamuflowanych, słuchajcie, tak jak ja, bo strasznie wieje. Jak są blisko siebie, na ucho coś sobie szepczą, mówią po polsku. Ale jak już się oddalą od siebie, jest odstęp i inni słyszą, co oni mówią, rozmawiają w języku niemieckim. Ja nie potrafię tego, słuchajcie, zrozumieć. Ja z chłopakami, jak chodziliśmy całą paczką na siłownię, kilka Polaków, to krzyczeliśmy, śmialiśmy się z jednego końca sali na drugi, krzyczeliśmy w języku polskim. Nie krępowaliśmy się, byliśmy sobą. A takich zakamuflowanych, słuchajcie, jest sporo i być może właśnie ci turyści na naszych polskich plażach, co rozmawiają w języku niemieckim, może podszywają się pod Niemców, wcale to nie są prawdziwi Niemcy. Taki temat mi wpadł do głowy. Zapalę sobie fajurka, popatrzę jeszcze na rzeczkę, może jakaś ryba się plusknie tutaj. Rzeczka fajna za mną płynie. Szkoda, że nie wolno łowić na żywca. Materiał teraz nagrany oczywiście był jak zawsze na żywca. Jak chcesz, daj łapkę, napisz komentarz, udostępniaj, subskrybuj, rób co chcesz. Pozdrowionka do następnego, Nygus, cześć!
A, fajna jest ta rzeczka.